Nauczanie domowe, 20 marca. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 7, wersety od 40 do 53. Wśród słuchających go tłumów odezwały się głosy. Ten prawdziwie jest prorokiem. Inni mówili, to jest Mesjasz. Ale mówili drudzy, czy Mesjasz przyjdzie z Galilei? Czy Pismo nie mówi, że Mesjasz będzie pochodził z potomstwa Dawidowego i z miasteczka Betlejem? I powstało w tłumie rozdwojenie z jego powodu. Niektórzy chcieli go nawet pojmać, lecz nikt nie odważył się podnieść na niego ręki. Wrócili więc strażnicy do arcykapłanów i faryzeuszów, a ci rzekli do nich, czemuście go nie pojmali? Strażnicy odpowiedzieli, nigdy jeszcze nikt nie przemawiał tak, jak ten człowiek przemawia. Odpowiedzieli im faryzeusze, czy i wy daliście się zwieść? Czy ktoś ze zwierzchników lub faryzeuszów uwierzył w niego? A ten tłum, który nie zna prawa, jest przeklęty. Odezwał się do nich jeden spośród nich, Nikodem, ten, który przedtem przyszedł do niego. Czy prawo nasze potępia człowieka, zanim go wpierw przesłucha i zbada, co czyni? Odpowiedzieli mu, czy ty jesteś z Galilei? Zbadaj, zobacz, że żaden prorok nie powstaje z Galilei. I rozeszli się, każdy do swego domu. Do każdego ze środowisk w Izraelu dotarło Jezusowe nauczanie. Niezależnie, czy ktoś był pozytywnie, negatywnie, czy obojętnie nastawiony. Jeśli posłuchał choć chwilę, rozumiał, że nie jest to zwykłe nauczanie, że nie jest to zwykły człowiek. I widzimy tutaj cztery środowiska, o których wspomina ewangelista. Najpierw tłum, wśród którego pojawiają się te głosy jako reakcja na nauczanie Jezusa, że to jest nauczanie proroka, że to jest mesjańskie nauczanie. Jakby intuicyjnie reakcją na poruszające słowa było rozpoznawanie misji Jezusa, Jego osoby. Drugie środowisko to są wykształceni, ci, którzy znają Pisma. Przykładali więc te poruszające słowa Jezusa do tego, co wyczytali w księgach proroczych czy w pismach. Mówią o tym, że Mesjasz ma być z rodu Dawida, ma pochodzić z Betlejem, ale ich reakcją jest próba połączenia tego, co wiedzą, co przeczytali, właśnie z tymi poruszającymi słowami Jezusa. Trzecie środowisko to strażnicy. Oni wprost mówią: Byli tak zaskoczeni tym, co usłyszeli, że oniemieli, że nie potrafili się ruszyć, że nie potrafili wykonać żadnego gestu, żadnego ruchu. Nikt nie przemawiał tak, jak ten człowiek przemawia. To były tak poruszające słowa, że dla nich to było coś jak rewelacja, jak objawienie, jak pokazanie rzeczywistości, o której nie mieli pojęcia. I czwarte środowisko to zwierzchnicy i faryzeusze. Przedstawicielem, który pozwolił dotrzeć słowom Jezusa do serca, jest Nikodem. To on rozmawiał z nauczycielem, to on posłuchał tych poruszających słów i w związku z tym stanął po stronie prawa. Czy prawo nasze potępia kogoś, zanim go zbada, zanim nie zobaczy, co mówi, co robi? Poruszające słowa Jezusa nakazały mu być kimś, kto staje w obronie bardzo szybko oskarżanej osoby. I te cztery środowiska poruszane słowami Jezusa, przynajmniej ich przedstawiciele, którzy pozwolili tym słowom dotrzeć do swojego serca, pokazują, że słowo Jezusa, jeżeli je przyjmiesz, jeżeli pozwolisz, aby w tobie pracowało, najpierw pozwala wejść na drogę prawdy, jak w przypadku tłumu. Dalej pozwala badać znaki, pozwala odkrywać Mesjasza, tak jak w przypadku tych znających Pismo. Słowo Jezusa, jeżeli jest przyjęte, powstrzymuje przed złym ruchem, przed niewłaściwym działaniem. Tak jak powiedziane, nikt nie podniósł na niego ręki. I czwarte, słowo Jezusa, jeżeli jest przyjęte, skłania do przestrzegania prawdy, skłania do zachowywania prawa, do zachowywania sprawiedliwości, postępowania według zasad sprawiedliwości. To ważne, żebyśmy to zobaczyli, że słowo Jezusa nie jest tylko informacją. Słowo Jezusa jest żywe i działające w nas wewnątrz. Konkretne skutki wywołuje to przyjęcie, do którego Jezus nas zachęca. Słowa Jezusa poruszają w nas to, co najlepsze. Budzą pokłady dobra, które dochodzą do głosu w nas. Nie pozbawiaj się więc tej duchowej energii. Czytaj Słowo, rozważaj Słowo, ucz się tego Słowa. Słuchaj go. Dzięki temu będziesz miał to wewnętrzne wzmocnienie, to wsparcie, które jest piękne i dobre dla ciebie we wszystkich okolicznościach i sytuacjach życiowych.